Pan?
No.
Widzę, że się od pana nie odczepię.
No.
Dobrze, dam panu szansę.
Robię. Bardzo serdecznie dziękuję. No, bardzo, bardzo serdecznie pani.
Niech pan się nie męczy, dobrze.
No, bo już bym się udusił.
Szkoda, że się tak nie stało oczywiście. Proszę pana, czy pan ma wyobraźnię?
Czy ja... No.
To świetnie. Proszę sobie wyobrazić, że tutaj między nami jest lada. Pan sprzedaje, ja kupuję.
Ja sprzedaję, tylko się ogarnę. Pani kupuje, a gdzie lada?
No przecież pytałam, czy pan ma wyobraźnię.
No, a gdzie ladę masz?
Proszę pana, ta pańska lada jest pod tym pana berecikiem. Czy pan rozumie?
A widziałaś kiedy taką małą ladę?
Proszę pana, mały łebek, mały berecik, mała lada.
A no tak, bo jakby była duża lada, to ja bym musiał mieć taki duży beret.
I taki duży łeb.
No to wiem, to głupi nie jest.
Świetnie. Wobec tego, proszę pana, pan jest ekspedientem.
Ja robię i robię tak jak taki zwykły ten, co pani mówiła.
Tak. No właśnie.
Coś chciała! Co, no, co chcesz, bo nie mam czas.
Proszę pana, no ja przyszłam do pana, żeby kupić... Tylko...
Bo ci zamknę przed nosem.
Dobrze, czy ja kupię dzisiaj, czy nie?
Nie mam. No bierz!
Proszę pana, ale ja się wstydzę. Może ja panu na ucho powiem, bo mnie pan tak zdenerwował.
Dobra, wiem, głupi nie jest. Aha, no to może haczyk pani kupi.
Co?
Głucha? Haczyk.
Haczyk, no właściwie to niezła myśl.
No bierzesz czy nie, bo ci lunę.
Nie no, właśnie mówię, że niezła myśl.
No,
Nigdy nie kupowałam haczyka.
widzisz, jak ci, no, potrzepłem.
Świetnie mi pan podszedł. To wobec tego bardzo proszę taki jeden malutki, cieniutki haczyczek, żeby nie był drogi.
A idź ty chytrusie. A jakby tak była ławica,
No to co?
no to jest głupia i tyle. Ty, 1000 haczyków ziemniaków.
Jak to 1000 haczyków? Proszę pana, pan mnie wpędza w ogromne koszta.
Bierzesz czy nie? Bo ci lunę.
Dobrze, proszę mi dać 1000 haczyków dla świętego spokoju.
Czeka. Pięknie bierze. A masz wędkę?
Co mam?
Wędkę, głucha.
No nie mam, no ale czy ja muszę mieć?
No bo normalnie wiesz co.
To znaczy, że mam kupić wędkę u pana, tak?
No, głucha?
No to proszę mi dać taki jeden malutki, cieniutki bambusik.
Bo wiesz co, ty chytrusie! A jakby tak była ławica?
To znaczy, co mam znowu z tymi wędkami?
No 1000 wędek bierz, bo przeskoczę ladę lunę.
Proszę pana, no nie, to jest niesłychane. Dobrze, proszę mi dać 1000 wędek z tymi hakami, proszę mi to zapakować.
Czeka!
Dziękuję panu bardzo.
A masz żyłkę?
No proszę pana, oczywiście i to nie jedną w przeciwieństwie zapewne do pana.
Nie mądruj, bo normalnie wiesz, co ci... Bierzesz?
Co?
Głucha?
To proszę mi dać wobec tego pewnie znowu 1000 żyłek, jak pana znam.
Nie 1000, ale 4000,
Bo na jedną wędkę 4 metry, głupia nie jestem.
bo bym się znowu udusił.
Szkoda.
Co to ma takie tam błyszczące?
To jest takie liczydełko, ale to już...
Dawa. I już nie twoje.
Pan sobie z tym nie poradzi.
A masz, robaki?
No nie, na szczęście nie, a cóż pan sobie wyobraża?
I co się chwalić, jak ci tym kalkulatorem zajadę, to... A jak będziesz łowić ławicę, dobrze, żeś mi podszedł, bo bym się znowu udusił, no. No.
To znaczy co?
No bez robaków nie da rady, ciemniaku.
No to pewnie znowu 1000 robaków mam kupić?
Nie 1000 robaków, ale 1000 wiaderek. To ławica żre jak cholera.
No nie.
Głucha?
Proszę pana, dobrze, proszę mi to wszystko razem zapakować z tymi robolami.
Czeka! A z czego będziesz łowić ławicę?
Dziękuję. No jak to z czego? Stanę sobie na brzegu, złowię, zarzucę, zjem.
Aż mi cię szkoda, Kaziu.
Dziękuję panu bardzo.
Się ławicę łowi ze środka i jeziora głupku.
No to ja tam wejdę.
Musisz tam popłynąć.
No to popłynę.
A czym? Dziubać?
To znaczy co?
Musisz mieć jacht albo trawler. Albo wiesz co?
No,
Weź se i to, i to. Dziubać?
niech pan dziubie, no nie mam innego wyjścia. Dobrze, bardzo proszę. Dziękuję panu bardzo.
Piękny, czeka, już się nie mieści.
To niech pan przerzuci do pamięci.
No to zapamiętaj to, głupi nie jest. Tym bardziej, że są same dziewiątki.
Świetnie.
Czeka, a czym przywieziesz ławicę do domu?
Proszę państwa, proszę się nie śmiać, ławica to jest kupa ryb. Jeszcze może mi to ktoś zarypać.
<laughs> No i jest inteligentna babka. Musisz mieć ciężarówkę albo chłodnie, albo weź se. I to, i to, to ci.
No nie, no oczywiście, bardzo proszę ciężarówkę i chłodnie. Dziękuję panu bardzo.
Pięknie bierze, czeka. No i jak się spisałem? Głucha? Bierzesz mnie do roboty?
No proszę pana, do roboty oczywiście, że pana biorę, ale poza tym mianuję pana ministrem działu rybnego w moim salonie.
Czeka! No i no, jak łatwo być ministrem.
Marta Zwierzańska, Marcin Daniec, proszę Państwa, w sprawie ławicy tutaj przyjechali. Kłaniajcie się.